Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, ze mną zwycięzca z karty głównej gali fen pięćdziesiąt siedem, Miłosz Kruk. Miłosz, który wraca bardzo szybko, no i wraca tak jak mówił, efektownie wygrywając dwie rundy, bardzo duża dominacja. Rywal praktycznie chyba cztery razy na deskach, no i w trzeciej rundzie świetna defensywa zapaśnicza, no i nie dało się, nie udało się temu czarnemu pasowi brazylijskiego jiu-jitsu cię poddać.
No dokładnie, e, tak jak mówisz, szybki powrót do klatki, bo walczyłem piątego października bodajże, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego listopada. Skąd taka decyzja, możecie się domyślać. Po przebiegu ostatniej walki Miłosz Kruk nie lubi przegrywać, także trzeba było jak najszybciej znaleźć jakąś okazję do powrotu do klatki. E, Kuba Borowicz zadzwonił, że wypadł rywal Adamowi Rybczyńskiemu i no i co, tak naprawdę z dnia na dzień razem z trenerami podjęliśmy decyzję, że wchodzimy na jego miejsce i, i dopisujemy kolejne zwycięstwo do mojego rekordu.
Właśnie słyszałem o tym, że ta decyzja została podjęta bardzo szybko, praktycznie ten telefon to chyba cię nawet przebudził i ty tylko skontaktowałeś się z twoim tatą, z twoimi trenerami, decyzja szybka, bierzemy tą walkę, no i jak widać opłaciło się. Teraz kolejny start dwudziestego pierwszego grudnia w Skarżysku na gali T F L. Będzie to obrona pasa w kategorii piórkowej, czy jednak dostajesz szansę, żeby być double champion w federacji Thunder Fight Study?
E, dokładnie. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, o co będzie ta walka w Skarżysku. Chcę, chcę wrócić do domu, sprawdzić, czy wszystko jest na pewno dobrze ze zdrowiem, bo jak na razie nic nie czuję, ale to też może być adrenalina i tak dalej, ale no nastawiam się, że walczę w Skarżysku, no bo to gala w moim rodzinnym mieście i na pewno chciałbym bardzo tam zawalczyć przed własną publicznością kolejny raz. A o co będzie ta walka, czy będzie o pas kategorii siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, obrona sześćdziesiąt sześć, czy normalna walka, to tak naprawdę okaże się na dniach, jak porozmawiam z panem Jackiem Sarną, bo nie chciałem po prostu zapeszać, rozmawiać na ten temat przed tą walką, chciałem się skupić na tym, co jest najbliżej, <clears throat> czyli na, na Adamie, wygrać tą walkę w dobrym stylu. Mam nadzieję, że się podobało i że, że tak było i teraz możemy wrócić do rozmów o Skarżysku i co tam się wydarzy.
Jak ogólnie będzie wyglądał taki okres przygotowawczy zawodnika, który praktycznie walczy już za niecały miesiąc?
Kurczę, tak naprawdę to ja jestem w treningu cały rok, cały rok trenuję ciężko, tak jakby to były przygotowania. Wiadomo, że tam po walkach też w sumie nie zawsze, ale czasem się zdarzy jakiś tam tydzień roztrenowania, że robię sobie tylko wtedy siłownię, jakieś bieganie, a tak to uważam, że tak naprawdę do tego, co sobie założyłem, można dojść tylko ciężką pracą, także cały rok, dwanaście miesięcy e, trenuję codziennie, tak naprawdę dwa razy dziennie. Wiadomo, że jak tam jestem zajechany troszkę, no to e, odpuszczam te treningi, ale cały rok staram się być na macie, trenować ciężko, nie przegapiać żadnego porannego treningu u nas w Nemezis, żeby być cały czas na bieżąco z tematem i wszystkich wyprzedzać.
Przychodząc ogólnie do Fenu, raczej przychodziłeś z tą myślą, żeby dostać tą szansę w Contender Series. Nie mylę się?
No dokładnie. Fen przede wszystkim uważam, że jest to topowa organizacja w Polsce. Myślę, że na pewno jest to top dwa w Polsce. Tak samo wysoka organizacja, wysoko uplasowana organizacja w Europie, wiele osób ją zna. Walki są transmitowane na Polsacie, także uważam, że jest to też dodatkowa reklama dla zawodnika. No i co mogę powiedzieć? No i tak, tak samo ta kolejna rzecz, o której powiedziałeś, że fen jest jednak taką organizacją, która nie blokuje zawodników, a raczej chce, żeby się rozwijali, jeśli nadarza się okazja, żeby iść gdzieś tam dalej do, do kontendera U F C czy jakiejś innej e, dużej organizacji, to myślę, że nie blokują swoich zawodników, a raczej dają im możliwość walki gdzieś dalej. Także to była kolejna rzecz, e, kolejny powód, z, przez który związałem się z tą organizacją.
Marian Ziółkowski dzisiaj w twoim kornerze, chyba będziesz musiał go częściej teraz brać, bo widziałem, akurat obserwowałem za twoim kornerem walkę. Bardzo dużo cennych podpowiedzi ci powiedział, które wykorzystywałeś w walce. Czy Marian teraz będzie takim stałym zawodnikiem, trenerem u ciebie w narożniku podczas walk?
Tak jest, no muszę to przedyskutować także z Marianem, ale myślę, że, że będziemy robić, uderzać raczej w tym kierunku, ponieważ no, Marian jest trochę dla mnie jak starszy brat, zawsze jak jest na sali, to, to dobieramy się razem w parze, trenujemy ze sobą, bardzo dużo ze sobą rozmawiamy i, i traktuję go jako taki, kurczę, można powiedzieć idol, jakby wzorzec, gość, na którym trzeba się wzorować, jest świetnym zawodnikiem z bardzo dużym doświadczeniem. Tak samo też kolegujemy się poza matą, jest moim dobrym kolegą, tak jak mówię, traktuję go jako starszego brata, także fajnie, gdyby pojawiał się częściej w moim narożniku i po tej walce na pewno to z nim przedyskutuję, bo jest dla mnie dużym wsparciem mentalnym, no i tak jak mówisz, dzisiaj dał mi dużo cennych wskazówek w walce.
Twoja kategoria wagowa w Fenie jest praktycznie jedną z najmocniej obsadzonych kategorii wagowych. Kogo byś teraz sobie obrał tutaj na celownik w federacji?
W mojej głowie jest jedno nazwisko, Gracjan Miś. Każdy, kto, kto mnie zna, to wie, co myślę o ostatniej walce. Uważam, że to jest tylko potknięcie, wypadek przy pracy i, i w mojej głowie cały czas jest rewanż z tym, z tym zawodnikiem. I tak naprawdę pierwsza rozmowa z Kubą będzie o rewanżu z Gracjanem. Jeśli będzie to w kolejnej walce, gdziekolwiek, kiedykolwiek jestem na to gotowy, biorę z nim walkę i ją wygrywam. I zobaczymy, czy będzie to kolejna walka, czy, czy może będę musiał jeszcze coś wygrać. Czas pokaże, ja jestem gotowy na niego w kolejnej, w każdej walce, w każdym momencie.
Jeśli miałbyś na przykład, nie wiem, po trzech walkach tutaj wygrane kolejnych ofertę, rewanż z Gracjanem Misiem, a walka o pas, co wybierasz?
Rewanż.
Czyli jednak jesteś takim zawodnikiem, któremu siedzi ta zadra w głowie.
Tak jest, jestem ambicjonalnym zawodnikiem, tutaj moja ambicja została naruszona. Wiadomo, że pas Fenu jest wiele warty, ale wiem, że jestem od niego lepszy po prostu i że to było moje nieszczęście, jego ogromne szczęście, były idealne przygotowania, wszystko było idealnie. Zresztą niedługo wyjdzie film na moim kanale z tej walki, także pokażemy te smutne strony tego sportu, także zapraszam do oglądania. No i co mogę powiedzieć? Uważam, że na, na dziesięć walk, dziewięć walk z nim wygrywam, to była dziesiąta walka. I co? Zrobię wszystko, żeby doszło do tego rewanżu i pokonam go.
Bardzo fajnie zauważyłem już w tamtej walce z Gracjanem Misiem, którą przegrałeś, ten lewy prosty zaczyna ci fajnie funkcjonować. On jest naprawdę bardzo silny, wzmocniłeś tą rękę i jest strasznie dynamiczny, że ciężko jest go zauważyć.
Tak jest, cały czas z moim trenerem od stójki Krzysztofem Gutowskim pracujemy nad moim boksem. Wydaje mi się, że z walki na walkę widać tam jakąś poprawę. Wiadomo, że jeszcze dużo pracy przede mną, ale uważam, że lewy prosty jest to bardzo skuteczna broń w M M A, co zresztą po pokazuje, no dokładnie, co, co zresztą też pokazuje mój starszy brat Marian Ziółkowski we wszystkich swoich walkach i tak naprawdę nawet na tym mistrzowskim najwyższym poziomie ten lewy prosty sieje w M M A bardzo duże spustoszenie, bo jednak są to małe rękawiczki, no i tak naprawdę każdy lewy prosty to jak cios kamieniem w twarz.
Dzisiaj pokazałeś to. Dokładnie tak. Miłosz, ja ci serdecznie gratuluję, jesteśmy z tych samych stron, ale na sam koniec wiem, że masz wiele osób, które cię wspiera, wielu sponsorów, komuś może chcesz podziękować i zadedykować tą walkę.
Chciałbym podziękować przede wszystkim moim trenerom, wszystkim osobom, które mnie wspierają, które tu przyjechały. Cały Team Kruk jest ze mną na, na dobre i na złe i myślę, że nie zwątpiliście we mnie po tym jednym potknięciu. Ja idę dalej na szczyt i, i będę mistrzem prędzej czy później w tej organizacji i w każdej kolejnej, której się pojawię. Także traktujemy to jako potknięcie, idziemy dalej. Dzisiaj postawiliśmy kolejny krok. Kolejny krok postawimy dwudziestego pierwszego grudnia w Skarżysku, także bądźcie tam ze mną. Może nie będę wymieniał wszystkich sponsorów, bo <laughs> jestem troszkę zmęczony, nie chcę nikogo pominąć, urazić, także dziękuję wszystkim sponsorom, wszystkim dobrym ludziom, którzy mnie wspierają i nie chcę wymieniać każdego po kolei, także dziękuję ka- każdemu, kto jest ze mną, ci ludzie będą wiedzieć, o kogo chodzi.
Zwycięski Miłosz Kruk, dziękuję ci jeszcze raz.
Dziękuję.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.